Który czyni ten okres, kiedy już się ludzi nie leczy, a też jeszcze są z nami, uczynić ten czas i dla rodzin, i dla tych ciał, które tu spoczywają, czasem takim, gdzie rodziny przybywają i mówią, że jest to miejsce godne. To jest też bardzo ważne, bardzo ważne dla rodzin, dla nas. Mamy tu doktora, który wziął opiekę, czy czyni opiekę nad tym obiektem, bo jest specjalistą w zakresie, proszę powiedzieć, medycyny sądowej. Ta specjalizacja umożliwia, by sekcje zwłok były wykonywane przez doktora nie tylko tu miejscowych naszych mieszkańców, ale jest możliwość dzięki takiemu budynkowi, by podpisywać umowy czy też porozumienia z innymi podmiotami i ażeby ten nasz budynek mógł również przyjmować tych, którzy oczekują na sekcję zwłok nawet z innego terenu. Jeżeli <laughs> mówimy już o pieniądzach, to przynosi nam to pewne korzyści materialne, co dla szpitala nie jest bez znaczenia. Dzięki czemu ten budynek powstał? Powstał właśnie i tu bardzo serdecznie dziękuję wojewodzie, panu wojewodzie, bo przeznaczone na ten cel pieniądze to 2 675 133. My jako powiat dołożyliśmy też około pół miliona na ten budynek i trzeba jeszcze powiedzieć, że budowaliśmy ogrodzenie, co jest, tak mało kto to zauważa, ale jest to rzecz niezwykle ważna, ponieważ dawne ogrodzenie miało po prostu dziury w płocie, miało takie zakrzaczenia. Tu wchodziły, przeciskały się przez ten płot zwierzęta. Tak być nie może. Szpital musi być obiektem zamkniętym. I w związku z tym też cieszymy się, że ta inwestycja objęła również ogrodzenie. Również i szpital dołożył do tej inwestycji 26 tysięcy.
Na razie.
Na razie. Cieszymy się, że na razie. Tak.
Także naprawdę serdeczne podziękowania za to, że możemy tu powiedzieć naszym mieszkańcom, wasi najbliżsi mają godne miejsce na te ostatnie dni ziemskiego pobytu. Bo tak to wygląda. Panu wykonawcy dziękuję bardzo za współpracę, szorstką współpracę.
Ja również. Ja również. Inwestor również rozumiał problemy wykonawcy, więc
Bardzo otwartą.
Ale
problemów tu było.